Szósta trzydzieści pięć. Tak wcześnie jeszcze nie jechałem nigdzie. Wyjeżdżam dzisiaj, jak widać, ze śpiącego jeszcze Songkhla. Zatrzymam się w Hat Yai na śniadanie, a później ruszę w stronę Trang. Dotarłem do Hat Yai i teraz idę na śniadanie. Zobaczymy, co tu mają ciekawego. Różowe jajka. No, a oto moje śniadanie. Jakaś zupka z ryżem w typie zupy mleczowej i jajko w środku. Pani w ogóle nie mówiła po angielsku, ja nie mówię po tajsku. No ale wytłumaczyłem, cokolwiek by mi nie dali, to grymasić nie będę. Smacznego. Dobre.
Wszystkie małe i duże drogi w Tajlandii oznaczone są numerami. Nie mają tak jak w Polsce, przed, niektóre przynajmniej przedrostku E, mają po prostu swój numer. czterdzieści dwa jedenaście, czterysta dwa, sześćdziesiąt jeden i tak dalej. Tutaj mamy e, drogę numer cztery. Ten ptaszek, który znajduje się nad nią, jest to godło Tajlandii. Występuje ono e, na wszystkich numerach dróg, na dokumentach państwowych, na bardzo wielu rzeczach. Ptak ten o nazwie Garuda pochodzi z mitologii indyjskiej, w zasadzie mitologii hinduistycznej i jest e, wierzchowcem boga Wisznu, który też oczywiście jest bogiem hinduizmu. A co robi Bóg hinduizmu w Tajlandii? No cóż, dawno, dawno temu, nie wiem jak dawno, e, Indusi przybyli tutaj na ziemię tajskie i zaplewili swój hinduizm, ale razem z buddyzmem. Dlatego chociaż Tajlandia jest krajem buddyjskim, jest tu chyba dziewięćdziesiąt procent buddystów, wielu z nich wierzy w, bog- w bogów hinduistycznych. Także ten hinduizm z buddyzmem jest tu strasznie pomieszany. Oni wierzą w Ganesha, mają Garudę od boga Wisznu. Czasem można zobaczyć boginie podobne do Kali albo Parvati. Chociaż wszyscy ci bogowie tutaj w Tajlandii mają swoje tajskie nazwy. Dojechałem do Trang, znalazłem hotel. Teraz szukam swojego pokoju. Mam numer cztery cztery siedem. Płacę za to sto osiemdziesiąt batów. Podobno jest wiatrak i nie ma telewizora. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. Czy tu się światło świeci? Ups. No i tak, łóżko, lusterko, jakieś krzesło, telefon. No na pewno będę dzwonić do Polski. Dwa fotele, wieszak. No i teraz łazienka. Jaka łazienka? E, całkiem porządna.
No i jeszcze widok za oknem trzeba sprawdzić. Chyba raczej za dobry nie będzie. No w ogóle tu nic nie widać. Ale wierzcie mi na słowo, widok jest na ścianę. <laughs> Jestem w tej chwili na targu. Cicho, ja mówię. Jestem w tej chwili na targu w Trang i zobaczymy, co tu mają ciekawego.
มีไฟเยอะแยะเลยนะ อย่าได้ไปนั่นเลย น่าเกลียด เนี่ยมึงออกมั่งแล้วไอ้ก๊อฟเนี่ยนี่
Do zobaczenia jutro. Jutro jadę do Phang Nga.